Nagrać, bo nie ma kto, nie ma kiedy, ale żem się kuźwa wystraszył. Siema! Z tej strony Fiflak Farmer. Zagoniony, niczym poparzony w pokrzywach człowiek.
Radioaktywnie wspominać dzisiejszą.
Czekajcie, ja se muszę wycofać. No to zaraz coś jej przydupcym. Za przeproszeniem uderzę. Dobra. Ale znajomy Tomek kosi piękną gorzowską i stwierdziłem, wyrwę się na pół godziny, nagramy jaki inny sprzęt, a dokładnie, a zresztą zobaczycie.
No, powiem wam, że szumną mam tą gorzowską. Szumną. Ja takiej chyba nie mam, ale to się dowiemy w poniedziałek. Bo też mnie tam dawno nie było. No Tomek mi nawet zdjęcia wysyłał. No i wyka się tu pojawia. Chyba to jest wyka. To wam pokażę. Meter. Nawet meter ma. A gęsto? Może jakbym dobrze się w nich ustawił, to też bym miał taką gęstą. Ale fiflak wysiał 25 kg tylko. I tak jest ładna na to 25 kg. Ale to zobaczymy w kolejnych filmach. No. Fajnie by tu nagrał owijanie tych kiszonek, zwożenie, bo oni sprzęt mają bardzo fajny, porządny. No ale tak to w rolnictwie jest, że jak ktoś kosi, no to ja wtedy też koszę i nie ma możliwości nagrać, bo nie ma kto, nie ma kiedy, ale żem się kuźwa wystraszył. Zawał. Ale to jest gęste. Aż to te ostatnie deszcze z gradem to aż to powaliły. No ludzie. No takiej gorzowskiej to jeszcze nie widziałem. Ja tak mówię gorzowska, to jest ale gorzowska. No motu koszenia. Ale sprzęcikiem takim to rachu ciachu. Ta Valtra nie wiem ile ma, 130 koni. To ona ani tej kosiarki nie czuje. A widzę po oponach, że jest mokro.
Bo ty możesz mieć 1500 obrotów, a wałek sobie regulujesz płynnie. Prędkość na wałku.
Nie, ja mam teraz tu mi pokazuje, ja se ustawiam.
No o to mi chodzi, nie? Że możesz mieć wolne obroty, a duży ten, no.
Obroty silnika se ustawię.
No cichutko. Ja nie wiem, czy ja w Citroenie nie mam głośniej w aucie.
Kosiarkę trochę słychać, bo ona uczy.
Kosiarka. Powiem ci, że bażantów to nie ma kiedy, ale żem się kuźwa wystraszył.
No, tutaj, bo tam nie było nigdzie, a tutaj strasznie dużo.
No. Ale ta jest chyba większa niż ta, co mi wysyłałeś zdjęcie, czy to jest ta?
Nie, tak, taka sama będzie.
Taka sama.
Tam na jednym polu, co mi brakło gorzowski, to od razu było słabsze. Bo wcześniej kosi.
No.
A to tutaj jest.
Mógłby to dzisiaj kosić. Jak to widzę, to rzeczywiście nie ma tak mokro.
No wiesz, w rogu gdzieś jest dziura, to stoi woda, nie? Tam zawsze woda stoi.
Tam widziałem, to mu rzuciło, myślałem, że mokro, ale nie.
A nie, wiesz co, bo przy bruździe, ale... To znaczy trzeba się pilnować, bo to jest tak gęste, że mi ściąga czasami.
No.
Mieć no 10 arów czy 8, żeby to uprawić, to nie ma czasu.
Je tego. Piękna pasza do bydła. Taki krótki filmik, żeby coś na niedzielę było. To Fiflak nagra, Tomek się zgodził. A co? Nie będziemy cały czas Iseki i Renówek oglądać, nie? A Fiflak też w przyszłym tygodniu rusza z Gorzowską. Także zaś będziecie to samo oglądać w innym wykonaniu. Nic. Coś tu może jeszcze jakieś ujęcie nagram i lecę uprawić pod ziemnioka. Na razie, cześć. Dość szybko da radę jeździć taką dyskówką w tak gęstej trawie. Nowe nożyki chyba mam.